PKO Bank Polski od wielu lat bazuje na najnowszych technologiach. W ogóle zaawansowanie technologiczne sektora finansowego na świecie jest jedno z najbardziej dojrzałych i najbardziej rozwiniętych, dlatego też sektor finansowy ma pewną też odpowiedzialność dla polskiej gospodarki. Tak? Bazując właśnie na najnowszych technologiach, wyznacza pewne trendy rozwiązań, funkcjonalności czy wartości dla klienta, które aktualnie dla naszych klientów są normalną codziennością. Nasi klienci funkcjonują w świecie wirtualnym, w świecie, w którym korzystają z rozwiązań technologicznych największych gigantów na świecie. Dlatego też sektor finansowy, w tym przede wszystkim PKO Bank Polski, też dąży do tego, żeby przede wszystkim dawać tą samą wartość dla naszych klientów w taki sam sposób i z takim samym zaangażowaniem. Dlatego też musimy korzystać z najnowszych technologii, musimy współpracować w ramach sektora finansowego z największymi i z najlepszymi partnerami zarówno na rynku krajowym, jak i na rynku zagranicznym. Cieszę się, że nasze inicjatywy, które przez wiele lat kiełkowały, a ostatnio zostały wdrożone, przede wszystkim w oparciu o technologie chmurowe, zaczynają przynosić korzyści dla naszych klientów i zaczynają przynosić korzyści dla banków. My jako bank musimy patrzeć długoterminowo, musimy wiedzieć, że dzisiaj podejmowane decyzje, one przede wszystkim będą miały wpływ na przyszłość, w której PKO Bank Polski chce być.